Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do takiego filmu o słuchawkach T W S i tak naprawdę w tym filmie powiemy sobie o tym, czym kierować się przy zakupie słuchawek właśnie T W S, czyli tych takich bezprzewodowych, które mają takie pudełeczko etui ładujące. Dodatkowo jaki jest tak naprawdę podział tych słuchawek, co możemy znaleźć oraz opowiem o słuchawkach, które ja testowałem, z którymi miałem styczność i słuchawki, które właśnie mogę polecić z tych przeze mnie testowanych. Serdecznie zapraszam. Tutaj na ujęciach będziecie mogli zauważyć w sumie słuchawki od Xiaomi. Jest to model Mi True Wireless Earphones dwa Basic. Są to słuchawki douszne. Również możecie zauważyć tutaj produkt od Aukey. Są to słuchawki dokanałowe, model E P T dwadzieścia pięć. Obydwie pary słuchawek są to dość tanie słuchawki oscylujące w okolicach do stu złotych, tak więc jest to naprawdę budżetowa propozycja. Ale również testowałem takie słuchawki jak J B L Tune sto dwadzieścia T W S już jakiś czas temu, chyba do dwóch lat temu. Są to słuchawki dokanałowe z troszeczkę wyższą ceną, ale też oferują po prostu lepszy dźwięk. Oraz słuchawki jeszcze lepsze, czyli Live trzysta T W S. Tutaj one charakteryzują się kilkoma poprawkami względem tamtych sto dwadzieścia T W S, ale też dodatkowo miałem styczność ze słuchawkami takimi jak właśnie L G, z tego co pamiętam jest to model F N siedem, ale również miałem możliwość korzystania przez chwilę ze słuchawek typu AirPods. No, są to tak naprawdę chińskie podróbki takich słuchawek, no i nie są to prawdziwe AirPodsy. Z tymi nie miałem akurat styczności, no ale z podróbkami miałem styczność. I jeśli chodzi o te podróbki, to raczej bym po prostu je już na wstępie odrzucił. Lepiej kupić już jakiś tańszy produkt, nawet od Xiaomi, czy właśnie tutaj ten Aukey, niż pchać się w po-, produkt podrabiany. No i tak naprawdę zaczynając może od tych słuchawek, no to dzielą się one właśnie na słuchawki douszne oraz dokanałowe. Słuchawki douszne są to te słuchawki takie, no ja to nazywam plastikowe, czyli słuchawki, które nie mają wymiennych wkładek silikonowych lub piankowych, tych właśnie gumek. Słuchawki dokanałowe to są słuchawki, które wkładamy tutaj w kanał uszny, właśnie z tą gumką, z tą pianką. One wchodzą w głębiej w kanał, to głównie zapewnia nam lepsze doznania audio. Tutaj mamy lepszy bas, te tony są bardziej słyszalne. Dodatkowo one lepiej, moim zdaniem przynajmniej, trzymają się w uchu i po prostu ten dźwięk jest taki wyraźniejszy dla ucha. Dodatkowo słuchawki takie dokanałowe często mają jakąś aktywną redukcję szumu, czyli A N C.
Właśnie z tego, co sprawdzałem, no to tak naprawdę flagowym modelem słuchawek właśnie dokanałowych z A N C są chyba AirPods Pro od Apple'a. Niestety jeszcze ich nie miałem okazji używać, ale czytając i oglądając po prostu opinie użytkowników, są to naprawdę świetne słuchawki, pomimo że już są na rynku od kilku lat. I naprawdę, jeśli zdarzy się jakaś taka możliwość, to z chęcią je przetestuję. Jeśli chodzi o takie cechy, którymi powinniśmy się kierować przy wyborze właśnie takich słuchawek, no to pierwszy parametr to jest właśnie to, czy słuchawki mają być dokanałowe czy douszne. Ja osobiście wolę słuchawki dokanałowe. Według mnie zapewniają one po prostu lepsze oddanie dźwięku. Dodatkowo sam fakt, czy posiadają one aktywną redukcję hałasu. Warto pamiętać, że te modele z aktywną redukcją hałasu zazwyczaj będą droższe od tych modeli bez niej. Dodatkowo warto po prostu sprawdzić, jak wygląda kwestia ładowania oraz baterii w samych słuchawkach. Tutaj to może różnie wyglądać. Niektóre po prostu słuchawki trzymają dłużej, ale krócej, po prostu mniej razy naładujemy je z tego case'a ładującego, a niektóre po prostu będą trzymać nam krócej, ale dłużej możemy je po prostu ładować w tym case'ie, wielokrotnie tak naprawdę ładować. Myślę, że takim standardem, który no, będzie taki optymalny, to będzie pięć godzin użytkowania samych słuchawek bez etui ładującego oraz dwa trzy doładowania właśnie tych słuchawek w tym etui. Zależnie oczywiście każdy od swoich potrzeb to musi dobrać. Dodatkowo gniazdo ładowania słuchawek tutaj, czy będzie to micro U S B dwa zero, czy U S B typu C, to, to uważam, że to też jest kwestia indywidualna, chociaż uważam, że jednak lepiej już iść w stronę U S B typu C, tak jak na przykład model Live trzysta T W S od J B L, gdzie w sto dwudziestce mieliśmy jeszcze micro U S B i to pod taką zaślepką. A jeśli mowa o zaślepce, no to też warto zauważyć, czy słuchawki mają jakiś certyfikat wodoszczelności. Głównie taki certyfikat przyda się przy uprawianiu wszelkiego rodzaju sportów, gdy po prostu biegamy, czy, czy uprawiamy jakąś aktywność fizyczną i występuje na ciele no po prostu pot i, i te słuchawki mogą być na to narażone. Dodatkowo warto zauważyć, czy słuchawki posiadają mikrofon, abyśmy mogli sobie przez nie rozmawiać. No i myślę, że to są takie główne parametry, którymi trzeba się kierować przy zakupie słuchawek oraz oczywiście cena. Tutaj jest ona bardzo rozbieżna, ponieważ możemy znaleźć modele nawet za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, przez sto, sto pięćdziesiąt, tutaj też droższe tutaj modele od J B L będą to okolice trzystu, pięciuset złotych, ale mogą być też to droższe słuchawki typu właśnie AirPods Pro w okolicach dziewięciuset złotych lub właśnie Samsung Buds Pro, tak one się chyba nazywają, które też występują w tych granicach. No i to już są naprawdę takie słuchawki kompletne. Mają one tam właśnie wszystkie wymienione przeze mnie funkcje, dodatkowo mają tutaj wsparcie aktywnej redukcji hałasów, no i tak naprawdę Ten produkt wydawałby się wtedy taki najbardziej kompletny. No a niestety tutaj cena gra też rolę i nie każdy chyba chce wydać akurat takie pieniądze na słuchawki. Jeśli uda mi się przetestować właśnie AirPodsy Pro lub te Budsy Pro od Samsunga, to z chęcią to zrobię. Ciekawi mnie po prostu, jak te słuchawki będą się sprawować. Niestety teraz dużo na ten temat nie mogę powiedzieć. Myślę, że może kiedyś uda się przetestować i wydać taki faktyczny werdykt, czy jest aż taka różnica między słuchawkami właśnie tutaj Pro od słuchawek takich bardziej podstawowych typu tutaj od J B L. No i tak naprawdę to są główne parametry. Tak naprawdę na filmie możecie zauważyć słuchawki te tańsze oraz te droższe. Tutaj tak naprawdę, jak już mówiłem, ten przedział zaczyna się od tych pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych i leci sobie w górę. Moim zdaniem taka rekomendacja to są słuchawki dokanałowe, dodatkowo fajnie jakby miały one aktywną redukcję hałasu, jakikolwiek certyfikat wodoszczelności, dodatkowo mikrofony, abyśmy mogli sobie przez nie rozmawiać, no i żeby ta bateria wystarczała w okolicach chociaż pięciu godzin na jednym naładowaniu samych słuchawek oraz właśnie tutaj dodatkowo ładując w tym case'ie ładującym kolejne kilka godzin użytkowania. No i myślę, że to było wszystko w tym filmie. Chciałem Wam tylko tak krótko nakreślić, jak wygląda ten rynek słuchawek, że tak naprawdę czym się kierować przy zakupie oraz jakie modele możemy tutaj wybrać, czym one się różnią i tak naprawdę jaka jest ich charakterystyka. Myślę, że to było wszystko w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli film Ci się spodobał. Zostaw łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.